Dzień dobry, kochani rodzice i dzień dobry, kochane dzieciaki. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym Was namówić na spacer na łąkę. Na spacer na łąkę i zrobienie bukietu, na przykład takiego. Ten jest bardzo prosty i niewiele, niewiele musiałam się natrudzić, żeby poszukać tych wszystkich kwiatków, ale tak naprawdę chodzi o to, że zrywanie kwiatów jest również niezłą czynnością manualną i tak naprawdę potrzebuje sprawnych rąk i ćwiczymy sobie wtedy te ręce. Poza tym jest to świetne doznanie sensoryczne, bo po prostu kwiaty mają strukturę, fakturę, kolor, zapach, różnego rodzaju doznania sensoryczne możemy sobie zafundować. I myślę, że to jest świetne, świet-, świetne zadanie, które możemy wykonać z naszymi dziećmi. I chciałabym, żebyście spróbowali zrobić lodowe, lodowe tafle sensoryczne. Bardzo proste. Słuchajcie, bierzemy nasze roślinki. Potrzebujemy, ja zrobię dwie. Oczywiście ten nasz filmik będzie musiał być dwu, dwuczęściowy. Zobaczymy, co mi wyjdzie w drugiej części. Pierwsza część to oczywiście mamy talerzyk różnego rodzaju listki. Układamy sobie jakąś kompozycję. Ja tu gdzieś mam takiego fajnego, o, pomarańczowego kwiatka, yy, fioletowego kwiatka. Tu jest żółty, wspaniały. Mamy wspaniałego żółtego. O, ciach. I tam też widziałam. I możemy się pobawić właśnie z dziećmi w kompozycje kwiatowe. I to teraz zalewamy wodą. Zalewamy wodą i wkładamy do zamrażalnika. Myślę, że dzieciaki będą miały fajną frajdę. Zobaczcie, możemy się w tej wodzie jeszcze dodatkowo pobawić, bardziej zanurzyć te nasze kwiatki, spróbować stworzyć jeszcze kwiatowy obraz, a potem po zamrożeniu on będzie świetnie, mroźnie sensoryczny. I myślę, że sprawi dzieciakom frajdę. Robimy drugi. E, Weźmiemy tutaj ułamaną gałązkę trawy. Troszkę jest za długa, ale damy radę ją przedzielić na pół. Tu mamy jeszcze naszego białego i yy, uważa, uwaga, nie używamy nożyczek, tylko właśnie urywamy. Dlatego urywamy, yy, że trzeba do tego siły. I to nie jest takie proste. Bawmy się w urywanie, a nie w ucinanie, no żeby troszeczkę właśnie tym naszym dzieciom utrudnić. O, tu mam takie piękne fioletki. Żeby troszkę utrudnić, będą, wyjdą nam z tego e, fajne lodowe obrazy. O, mam drugi fioletowy. Super. Sama jestem ciekawa, <laughs> co z tego wyjdzie. Myślę, że wyjdą fajne. Widzicie? Tu mamy jeszcze jakiś żółty. Widzicie? No i zobaczymy, czy jakiś ładny zielony listek nam się tutaj znajdzie. Możemy oczywiście te y, kwiatki rozłożyć na stole. Wtedy dziecko będzie miało większy dostęp do roślinek. A możemy je mieć w wazonie. Również fantastycznie. I zalewamy. Fantastyczna robi nam się z tego dekoracja domowa. O, mamy gościa. Przyszedł Nekosław. On bardzo lubi ten bukiet kwiatów. Bardzo lubi, a widzicie? <laughs> Hej, misiek. Eee, jest on dla niego bardzo smaczny. I słuchajcie, powstały nam dwa obrazy. Ja myślę, że samo to, że dzieci je zaniosą do lodówki, schowają do zamrażalnika i potem zobaczą, co z tego wyjdzie, będzie dla nich fantastycznym doświadczeniem. No dobra. Czyli ja robię stop. Nekosław, Neko, nic z tego. Ja robię stop i zobaczymy się za trzy godziny. Trzymajcie się ciepło. Na razie, do zobaczenia. I co nam wyszło z naszych lodowych obrazów? Spróbujemy, spróbuję je wyciągnąć. <laughs> Bardzo prościutko wyszły. Zobaczcie, drodzy rodzice, jeszcze w międzyczasie, jak wkładałam, e, wkładałam, e, jakby wpuściłam trochę barwnika do, e, do naszych lodowych e, talerzyków. No tak, Nekosław znowu przyszedł sprawdzać, co ja tutaj mam takiego.
O! <laughs> Proszę zobaczyć, jak pięknie pracuje światło. Neko! Ej, miłośniku wszystkiego. Wyglądają przepięknie. Są zimne w dotyku oczywiście, co jest, co stymuluje nasz zmysł, zmysł dotyku. Jest wspaniały pod światło. Robią nam się piękne, piękne wzory. Takich kombinacji myślę, że naprawdę można zrobić wiele. W międzyczasie pomyślałam sobie o tym, że można by było zamiast wody wykorzystać sok. I dzięki temu na przykład zamiast kwiatów polnych wykorzystać cytrynę, pomarańcze, pomarańcze i na przykład sezonowe teraz truskawki. Zalać to zamiast wodą to czy sokiem pomarańczowym, czy, czy jakimś innym, czy właściwie wodą zabarwioną sokiem malinowym. I wtedy mamy dla dziecka bardzo fajny, smaczny obrazek. I również jest sensoryczny, jest zimny, więc na zbliżające się lato fantastyczna, myślę, że eksperymentalna zabawa. Myślę, że dzieci będą miały frajdę z tego. Proponuję, można po, popatrzeć pod światło i wtedy pokazują nam się fantastyczne prześwity i wzory. Bądźcie rodzice, moi drodzy, kreatywni, bo w tej kreatywności rodzi się twórczość naszych dzieci. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.